Dlaczego to miejsce? Czy może bardziej po prostu Włochy?
Dlatego, że tu się poznaliśmy, tu się zaręczyliśmy i to było takie naturalne, że no może te Włochy nas scalą na całe życie.
Ostatnich dziewięć lat nie zamieniłbym na nic, pomimo lepszych i gorszych chwil, bo wierzę, że one wszystkie ostatecznie doprowadziły nas do tego dnia. Kiedy się pierwszy raz spotkaliśmy, nie spodziewałem się, że będzie to początek najpiękniejszej przygody w moim życiu.
Odkąd Cię poznałam, czułam, że jest to coś wyjątkowego, jakby przeznaczenie, które zaprowadziło mnie do Ciebie i wskazało mi drogę. Jesteś niewątpliwie moją drugą połową,
Taką moją bratnią duszą.
którą, żeby odnaleźć, musiałam pojechać aż tutaj do słonecznej Italii.
Bierzemy ślub tylko we dwoje, tak kameralnie, ponieważ
Wszystko, co pierwsze, takie, co doświadczaliśmy w naszym życiu, przeżywaliśmy zawsze razem. Nie było nigdy nikogo obok. Zawsze wszystko, co trudne i co szczęśliwe. Od samego początku, odkąd pamiętam, w tym dorosłym życiu,
doświadczaliśmy we dwoje i dlatego też chcielibyśmy, aby ta specjalna chwila po prostu była też przeżyta we dwoje.
żebyśmy po prostu mogli się skupić na sobie, na swoich emocjach, na tym, co chcielibyśmy przekazać, żebym ja myślała o nim, a on o mnie tego dnia, tak jak zawsze.
Ojciec i Syn i Duch Święty. Zawarcie małżeństwa można porównywać właśnie ze stworzeniem świata. Tysiące spraw powstałych tylko i wyłącznie za sprawą tego małżeństwa.
W sensie ja jeszcze nie wierzę, że to się wydarzy, bo już tyle czasu czekałam, że już
Pomaga mi przezwyciężyć swoje słabości. Osiągam rzeczy, o których kilka lat temu pomyślałbym, że, że nie dam rady, a, a teraz się udaje.
Bez ciebie nie byłoby mnie.
Jestem tutaj z mężczyzną, którego kocham, który mnie wspiera w celach i rozumie lepiej niż ja sama siebie. Dba o mnie tak, że przy nim jestem najszczęśliwszą osobą na świecie.